Społeczność World of Tanks na całym świecie rozrasta się z miesiąca na miesiąc, również w Polsce. Dzisiaj mam okazję porozmawiać z Konradem Rawińskim z polskiego oddziału Wargaming. Zadam mu kilka pytań dotyczących World of Tanks, a szczególnie polskiej społeczności. Tak więc zaczynajmy. Pierwsze pytanie będzie tyczyło się właśnie polskiej społeczności, a mianowicie tego, ilu Polaków aktualnie gra w World of Tanks, jakie jest tempo rozwoju World of Tanks, jeżeli chodzi o graczy, a także którą aktualnie jesteśmy siłą w Europie, bo wydaje mi się, że tak naprawdę w tym momencie jedną z największych.
Mhm. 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 Okej, no to generalnie rzecz biorąc, w chwili obecnej, rok temu ogłaszaliśmy, że mamy ponad milion zarejestrowanych użytkowników z Polski. W tym momencie nie znam dokładnego tempa wzrostu, jak to jak to wygląda, natomiast mogę powiedzieć, że tak jak w zeszłym roku, tak i w tym roku dalej jesteśmy największą nacją w społeczności World of Tanks w całej Unii Europejskiej. Także Także tak, te, te, także tak to wygląda. Jeśli chodzi bardziej o globalny zasięg, no to w tym momencie mamy siedemdziesiąt milionów graczy na całym globie, od U S A po e, najdalsze zakątki Azji, tak? Także jeśli chodzi o polską społeczność, jesteśmy najwięksi w Europie i jest to społeczność, która naprawdę jest mocno zaangażowana w World of Tanks.
Z uwagi na tak liczną społeczność, czy Polacy mogą oczekiwać jakichś szczególnych prezentów w najbliższym czasie? Co planujecie? I co najważniejsze dla tych wirtualnych czołgistów, czy możemy spodziewać się w końcu polskich czołgów w World of Tanks?
Mhm. Generalnie jeśli, jeśli chodzi o pomysły na jakby działanie ze społecznością, to jak osoby, które jakby uczestniczą w życiu tej społeczności wiedzą, mamy no dość rozbudowany dział społecznościowy u nas w firmie. Mamy trzy osoby łącznie, które zajmują się odpowiedziami na pytania, udzielają się na forach, są, organizują rozliczne konkursy w grze, różnego, różnego rodzaju wydarzenia w samej grze. Jak również organizujemy bardzo dużą ilość spotkań dla graczy, w, czy to było na przykład spotkanie w Poznaniu, czy spotkanie w Warszawie. Przeważnie one są tak połączone, że na przykład najpierw jest wizyta w danym muzeum na przykład, a później jest już taka część mniej formalna z konkursami, atrakcjami, po prostu z tym, żeby ze sobą być, pogadać i tak dalej, poznać się również osobiście. To, co mogę na chwilę obecną zdradzić, to po-, polecam zajrzeć i na forum, i na stronę world of warplanes kropka e u, gdyż wkrótce, i to bardzo wkrótce, będziemy ogłaszali kolejne wydarzenie dla graczy, żeby po prostu się spotkać, kolejną, e, imprezę. <clears throat> Jeśli chodzi o same polskie czołgi w w World of Tanks. Tak, temat, temat jest w drodze, temat jest myślany. Zobaczymy, czy będzie to oddzielne drzewko, czy będzie to, czy będzie to, czy polskie czołgi będą częścią bardziej takiego ogólnoeuropejskiego drzewka. To jeszcze nie zostało jakby postanowione, natomiast również ja <laughs> jako gracz, jako Polak bardzo mocno staram się cisnąć w tym kierunku. E, przypominam, wysyłam na przykład na forum internetowym również można znaleźć w ogóle propozycje ze strony społeczności, jakby to mogło wyglądać. To wszystko jest brane pod uwagę, to wszystko jest badane. Nie zdeklaruję się teraz do jakiejś konkretnej daty, że kiedy będą polskie czołgi. Strzelam, że mam nadzieję w przyszłym roku, tak? W tym roku już, w, ty, w tym roku raczej już nie. Natomiast to, co chciałbym, żebyście, żebyście wiedzieli, to to, że również ja tutaj mocno jakby jestem zaangażowany w to, żeby te czołgi, żeby te polskie czołgi były, ze względu na to, że mamy naprawdę tak fantastyczną, zaangażowaną społeczność z takich drobnostek, ale może też całkiem fajną. Fajną rzeczą jest, jest to, że w aktualizacji osiem siedem na, na przykład T trzydzieści cztery można sobie zamontować naklejkę z napisem Rudy, tak? Czyli taką inskrypcję z tymi rączkami, tak jak było to, tak jak było to w serialu Czterej Pancerni i Pies. No także drobna, fajna rzecz, tak? No mam nadzieję, że ucieszy część graczy.
No, mamy nadzieję, że jak najszybciej pojawią się te czołgi. Kolejne pytanie będzie tyczyło się e-sportu, który w przypadku World of Tanks jest integralną częścią. Co planujecie, jeżeli chodzi o Polskę w najbliższym czasie? Jakieś eventy, wydarzenia, turnieje? I dodatkowo pytanie a propos Intel Extreme Masters, czy wie, Intel Extreme Masters, czy wiecie już, czy w najbliższym roku, w marcu, pojawicie się na finałach w Katowicach?
Jeśli chodzi, od, zaczynając od końca, jeśli chodzi o Intel Extreme Masters, nie, jeszcze nie wiemy. Będziemy, będziemy na ten temat myśleć. Na pewno w zeszłym roku bardzo fajnie się e, impreza udała, ale w tym momencie nie jestem w stanie nic więcej e, bliżej powiedzieć ani na tak, ani na nie. Jeśli chodzi o turnieje same jako takie, no to oczywiście, to oczywiście jeśli chodzi o e-sport, traktujemy go bardziej też ogólnoeuropejsko, tak? Na tej zasadzie chociażby tutaj, jak jesteśmy na Gamescomie, z takiego bardzo fajnego wydarzenia, którym, które również jest atrakcyjne dla polskich widzów, dla po, po, polskich innych teamów e-sportowych, jest drugi finał naszego sezonu Ligi Wargaming kropka net. W nim bierze udział kilka najlepszych drużyn z różnych części świata i co warto podkreślić, są dwie polskie drużyny. Pierwszą jest Evil Panda Squad, którzy właśnie wygrali na Intel Extreme Masters europejski turniej. Drugą jest Mousesports, czyli dawne Lemming Train. Także bardzo serdecznie zapraszam, na pewno będą jakieś streamy na Twitchu, na, czy na YouTubie, czy na naszej stronie. Po, polecam sprawdzić informacje, gdyż ten turniej będzie rozgrywał się w sobotę i w niedzielę, także jest po prostu zapraszam do oglądania.
Wargaming to nie tylko World of Tanks, ale także World of Warships i World of Planes, które niedługo pojawi się. Stąd pytanie moje, czy w przypadku tych gier również możemy spodziewać się supportu, jeżeli chodzi o polski oddział?
Zdecydowanie. Jeśli chodzi o support, również będziemy mieli zarówno osoby obsługujące Polaków, obsługujących grę od strony technicznej, odpowiadających, odpo- którzy będą odpowiadać na pytania z zakresu technicznego, jak ktoś ma jakiś problem z grą, jak również będzie oczywiście odpowiednia ilość osób, które będą wspierały również właśnie grę na forach internetowych, organizowały lokalne wydarzenia, lokalne konkursy i tak dalej. Także, także tak to będzie wyglądać.
Na sam koniec pytanie tak osobiście do ciebie. Jest wielu graczy, które, którzy nie są jeszcze przekonani do tego, aby zagrać w World of Tanks. Ty jako osoba, która wiem, że również zagrywa się w World of Tanks, jak byś zachęcił tych graczy, którzy są nastawieni pozytywnie na gry M M O, nie zamykają się, jednakże nie są jeszcze do końca przekonane, co byś powiedział, dlaczego powinni zagrać właśnie w World of Tanks?
I to jest właśnie najtrudniejsze pytanie, tak? Bo z jednej strony chciałoby się zawrzeć to w odpowiedź w dwóch słowach, po prostu, nie wiem, gra jest świetna i tak dalej, ale to byłby strasz, straszny banał i straszna klisza, tak? Co mi się podoba w World of Tanks osobiście, to to, że przede wszystkim e, gra jest troszeczkę spokojniejsza niż inne gry M M O. E, de facto po, ba, wymaga, z jednej strony łatwo w nią grać, e, bo nie ma tam za dużo klawiszów do obsługi, natomiast żeby być dobrym, no to trzeba poświęcić już odpowiedni czas na grę, żeby poznać słabe, mocne strony czołgów, żeby poznać mapy. Są różne rodzaje jednostek, szybkie, wolniejsze, niszczyciele czołgów. Generalnie mamy pięć różnych klas w grze, także każdy może też znaleźć sobie sposób gry, jaki lubi, tak? Na przykład, nie wiem, inaczej się gra, tak jak ja gram, głównie lekkimi czołgami, czyli gra dla mnie jest bardzo szybka, bo moim głównym zadaniem jest spotowanie przeciwników, żeby na przykład artyleria mogła ich atakować, czy wspomagam, powiedzmy, atakujące e, ciężkie czołgi, po prostu starając się atakować przeciwników, e, zajeżdżając ich od tyłu, tak? Nie wiem, grając na przykład e, niszczycielem czołgów, e, generalnie wtedy jest to bardziej po prostu ustawienie się na odpowiedniej pozycji i czekanie właśnie na to, jak nadjedzie, dajmy na to wróg, bo y, niszczyciel czołgów ma bardzo mocne przednie działo, y, natomiast generalnie jest mniej ruchliwy, można by tak powiedzieć. Także generalnie ten gameplay jako taki może się ba- bardzo różnić, tak? Gra poza tym, mimo że jest grą, no wiadomo, opartą o online, sam matchmaking jest błyskawiczny, tak? Od, nie wiem, wejścia, od włączenia gry do kliknięcia przycisku bitwy, potem trwa to, nie wiem, pół minuty, trzydzieści sekund, czyli tak naprawdę do, też czasem nie czujemy, że gramy w grę singlową, bo po prostu ten matchmaking jest na tyle szybki. Powiem tak, generalnie, generalnie rzecz biorąc, no World of Tanks ma dość unikatowy, jest, wydaje mi się, ten gameplay jest dość unikatowy w stosunku do innych gier, nie wiem, R P G, F P P, stąd też szczerze polecam, tak? Szczerze polecam właśnie ze względu na to, że jest to dość unikatowe doświadczenie. A, no i oczywiście, żeby dobrze poznać jakby tajniki gry, zrozumieć, o co chodzi, bo po pierwszej bitwie może być to czasem ciężko, tak? To polecam po prostu zainstalować, ściągnąć, zainstalować i zagrać ze dwadzieścia bitew, zajmie to, nie wiem, dwie, trzy godzinki, tak?
Ale już po tym czasie będziemy wiedzieć, czy ten sposób gry jest dla nas fajny, czy nie. Serdecznie polecam, tak? Tutaj nic nie tracimy, bo gra jest za darmo, nie zmusza do płacenia na żadnym z etapów, tak? Grę, grę można przejść od samego początku do samego końca, nie płacąc ani złotówki. Wydaje mi się, że graficznie jest fajna, społeczność jest duża, także serdecznie polecam spróbować.